My mama called, see you on T V. Sunset shit done changed. Ever since we was on, I dreamed it all.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku poradników z Photoshopa oraz Gimpa. Dzisiaj obrobimy sobie render zawodnika bez większego przedłużania. Możemy już wbijać w ten odcinek. Oczywiście zostawcie łapkę w górę teraz lub po filmie i jak chcecie, możecie zostawić także subskrypcję, dołączyć do mojej grupki Klan Chrisa, gdzie robimy wszyscy razem grafiki. Więc jeśli chcecie, to możecie to zrobić, a teraz już nie przedłużam i zaczynajmy. Jak jesteśmy już w Photoshopie, ja używam Photoshopa C S cztery. Klikamy Open albo, no w sumie Open tu jest tylko. Wy możecie mieć otwórz, ja mam Open. No i wybieramy docelowy folder, gdzie zapisaliśmy naszych zawodników. No to ja na przykład zapo-, zapisałem, e, zawodników w takim folderze. Każdy może mieć inny folder, ja mam akurat taki. No i wybierzmy jakiegoś zawodnika stąd, który nie jest już obrobiony, bo kilka renderów już to w Topazie zawodników potrafiłem obrobić. Więc poszukajmy jakiegoś renderu dogodnego, na którym będzie dobrze to poka-, pokazać. Hmm, który by to render wziąć? A no to czekanie, mogę wam powiedzieć, że możecie, e, wbijać. Jeszcze raz wam mogę powiedzieć, że możecie wbijać do mojej grupki na Facebooku Klan Chrisa, największa społeczność fifowa w Polsce, być może także na świecie, tego nie wiem, ale tak. I mamy render, jak widać, Sona, on jest chyba bodajże nieobrobiony, więc możemy spróbować na Sonie. Koniecznie musicie mieć Photoshopa, żeby wam działał Topaz. Chociaż do Gimpa także są poradniki z Topaza, ja wam nie mogę to, tego pokazać, bo niestety mi to nie działa. Ale są na YouTubie poradniki, więc możecie tam poszperać, poszukać. Ok, mamy już render naszego Sona. To... Czekajcie. Ok. Wchodzimy w zakładkę filtr i musimy mieć Topaza. Topaza nie, nie, nie wiem, w sumie wam pokazać, żeby to zainstalować, bo to trzeba kupić. Ale jeśli gdzieś mo-, na internecie są kraki na Topaza, więc jeśli byście znaleźli, ja nie polecam oczywiście z kraka brać takich rzeczy, ale jeśli naprawdę koniecznie już chcecie to mieć, no to możecie w ostateczności wziąć z kraka. Wchodzimy w Topaza i chwilę nam się tu załaduje. Powinno nam się włączyć takie nowe okienko tutaj. Zobaczmy.
Ok, jak widać, mamy tu już okienko z Topaza i tu mamy ustawienia. Jeśli chcemy, jeśli macie takie podobnie do mojego, czyli mamy Classic, Vibrant, H D R, Film, Toned, Stylized, Adjust, My Collection, takie ustawienia, to wchodzicie Adjust cztery i, w, i tutaj mamy takie jakby ustawienia do renderu. Przechodzimy odrobinę do góry i szukamy Neutralizer. Jeśli to nie macie, bo tego nie musicie mieć w sumie, to musicie szukać coś podobnego. To wygląda chyba tak, poczekajcie, bo tu mi laguje, ok, klikamy w to i wygląda render nasz tak. Jest on zbyt sfiltrowany w ten sposób, więc wchodzimy w trzecią zakładkę po prawej stronie Finishing Touches. Wy możecie to mieć gdzie indziej, bo Topaz ma wiele odmian. Ja to mam akurat w, po prawej stronie. I jak wejdziemy w Finishing Touches, to powinno być tu zakładka Transparency, klikamy nią. I tutaj mamy Overall Transparency. Wybieramy overall, który nasz tutaj dogodzi i który renderowi dogodzi, bo nie każdy render jest taki sam. Poczekajmy chwilę, bo mój komputer jest słaby. Tyle myślę, że jest, no jak na Sona myślę, że jest spoko. Klikamy Apply i czekamy, bo mój komputer, jak wspominałem wcześniej, jest słaby. Za co bardzo przepraszam. Mam nadzieję, że mi nie zawiesi Topaza. Na szczęście nie, zawi-, nie zawiesiło Topaza. Lecimy po lewej stronie do góry i tu mamy kolejną zakładkę Psychedelic. Yy, I czekamy, aż nam się załaduje. Bo zakładka robi bardzo fajny filtr typu H D R. Jak widać, jest nawet spoko, ale jest przesadzony, przesadzony, więc znów wchodzimy w Finishing Touches, Transparency, zmieniamy około tak, nie wiem, ma tego chyba trzeba mniej troszkę. W sumie ja to różnie stosuję w zależności od jakiej miniaturki. Okej, poczekajmy. O nie, znów mi zawiesiło. No, tak jeszcze troszkę mocniej, by to dać, to by było lepiej, myślę. Chwila, moment, powinno zadziałać. I jest, takie coś może już być. Możecie robić mocniej, możecie robić lekciej. To jest taki jakby poradnik stricte pod mojego Topaza i klikamy oczywiście OK. Czekamy, aż nam się to wszystko załaduje. I chciałem też poinformować Was, że to jest jeden z ostatnich filmików przed, yy, przed właśnie egzaminami. To jest chyba już trzeci ostatni filmik, bo jeszcze będzie speedart i chyba Q and A. A tak to już będzie koniec przed egzaminami. Po egzaminach raczej wrócę na YouTube'a. Zobaczymy, jak to będzie. Ok, jak widać, mamy już Sona obron, obron, obro, obrobionego, sorry. I on wygląda w sumie tak. Tutaj możemy jeszcze dodać mu nasycenie.
Tak obrabiam wszystkich zawodników. Raz obrabiam mocniej, raz lekciej. Ok, może nie widać takiej większej różnicy, ale jak widać, tak jest zawodnik obrobiony. No to co? Jeśli już zobaczyliście ten poradnik, możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę, subika, dołączyć do grupy Klan Chrisa, zasubskrybować ten kanał jeszcze raz. Więc żegna was CristianPL. Żegnajcie.